Witaj na sesji drugiej. Na tej sesji opowiem Ci, jak ważne jest dobre myślenie, dobra psychologia, przekonania i nastawienie, ponieważ to, jeżeli coś prezentujemy, przekazujemy, chociaż tak jak ja robię te kursy, czy robię wystąpienia publiczne, czy robię prezentacje, wszystko bierze początek z głowy, czyli z mindsetu tutaj po prawej stronie. To mindset, czyli moje usposobienie, nastawienie, moja postawa, mój sposób myślenia o tym wszystkim, czym jest ta prezentacja, co ja reprezentuję, co chcę przekazać, jest kluczem do ciała. To umysł steruje ciałem, można powiedzieć, że jak mam dobre przekonania, wiem, po co to robię, dlaczego to robię, co chcę przekazać, mam dobre działanie. Ale z drugiej strony mindset też powoduje, że mam odpowiednią nastawienie do zdobywania wiedzy. Chcę się uczyć, chcę się rozwijać, mam wiedzę na temat, co mówię, dlaczego to robię, co chcę przekazać. I tu mindset jest kluczem, czyli sposób myślenia, nastawienie, podejście, postawa, psychologia zawsze w 70-80% stanowi sukces, ponieważ ciało to już jest tylko motoryka. To jak mówisz, dlaczego coś mówisz, z jaką energią, ekspresją, przekonaniem, z jaką pasją, to wszystko wynika z tego, jak dobrze zgłębiłeś temat, jak dobrze tutaj funkcjonujesz. Więc samo działanie, czy ktoś robi prezentację, czy nie, tutaj to kółeczko po prawej dolnej stronie, jest wynikiem mindsetu i wiedzy, czyli mindset, nastawienie plus wiedzy, co robić, jak robić i wtedy to działanie, ten język werbalny i niewerbalny, to co mówię i to w jaki sposób pokazuję ciałem, moimi oczami, moją energią, emocje jakie mam, to wynika właśnie z psychologii. I bardzo dużo ludzi lekceważy i nie lubi tego obszaru mindsetu, żeby pracować nad przekonaniami, pracować nad usposobieniem, bo szuka skrótu, szuka pigułeczki, szuka takiego suplementu, żeby połknąć tylko wodą, wziąć, połknąć i już będę świetnym mówcą. To nie tędy droga. Jest taki guzik, nazywa się właśnie przekonania, sposób myślenia, nastawienie, postawa, świadomość wartości, zgłębienie, przemyślenie, co reprezentuje, dlaczego to reprezentuje, to jest klucz. Więc samo działanie jest wynikiem końcowym wielu, wielu etapów wcześniej, szczególnie dotyczących tego wnętrza. Więc kilka przekonań dotyczących wystąpienia. Przede wszystkim prezentacji, bycia mówcą, robienia jako lider, jako robienia przemówień, wystąpień, prowadzenie zebrań, spotkań, można się nauczyć, bo jest to umiejętność, to nie jest wrodzone, jest to umiejętność. Oczywiście będą różne style, ktoś będzie robił bardziej dynamicznie lub bardziej spokojnie, bardziej analitycznie lub bardziej emocjonalnie, ale to style to jest co innego. Natomiast Można się tego nauczyć. To jest tylko decyzja, wybór i odpowiednie przetrenowanie. Bo jest i jak każda umiejętność, jest to proces. Komuś zajmie robienie normalnych spotkań, prezentacji, nie wiem, 20 wystąpień, komuś 50, komuś 3 lata, komuś 3 miesiące, a ktoś po prostu będzie musiał na to 5 lat przeznaczyć, bo na przykład nie będzie mu zależało, albo będzie tak długo przełamywał bariery, czy czyścił przekonania, które go hamują przed radością czy przyjemnością z prowadzenia spotkań. Ale wiadomość jest taka. Jest to wybór, czyli prezentacji, wystąpień, spotkań można się nauczyć. Kropka. Można i już. Druga rzecz, każdy kiedyś zaczynał i często niektórzy się po prostu tego bali. Bali, no nie tego, bo co znaczy to? To jest niewłaściwa lingwistyka. No bali się właśnie tej krytyki, tego, że sobie nie poradzą, że nie są dość dobrzy, że jeszcze nie wiedzą wszystkiego, ale zrozumieli w pewnym czasie, że to nie ma znaczenia, bo wiedzę, kompetencje i eksperckość nabierasz wraz z praktyką. Więc każdy kiedyś zaczynał. I jak ja to często mówię, każdy mistrz był kiedyś do kitu, czyli był słaby. To jest kwestia wytrenowania, podjęcia decyzji i po prostu nie oglądania się za siebie. W każdej chwili można zmienić przekonania dotyczące tego, co dla ciebie jest możliwe w sferze wystąpień czy robienia prezentacji także. W każdej chwili. To nie jest tak, że człowiek jest przypisany, że o, ja nie umiem występować, nigdy dobrze nie występowałem, nie byłem mówcą i nigdy nie będę. To nieprawda. Przestań się porównywać z tymi guru z topowych stron jakby YouTube'a, Facebooka, ci co mają, Bóg wie, jacy są czarujący. Byś musiał prześledzić ewentualnie ich ewolucję. Kiedy zaczynali, ile godzin, czasami setki, czasami tysiące w siebie zainwestowali w treningi, w naukę, jak trenowali, czy przed lustrem, czy do pustych krzeseł, czy mentalnie, czy w wyobraźni, czy treningi kierowane, ile szkoleń przeszli, ile książek przeczytali, ile praktycznie popsuli prezentacji, jakie perypetie przechodzili, jakie bariery musieli pokonać, że dzisiaj widzisz produkt końcowy, by trzeba było przejść tą drogę w ich butach. Więc w każdej chwili możesz zmienić przekonania dotyczące tego, co jest dla ciebie możliwe, co możesz osiągać także w sferze wystąpień i prezentacji. Każdy mówca był kiedyś do kitu, to co mówiłem, i skoro inni mogli się tego nauczyć, ty też możesz. To jest bardzo ważne przekonanie, nie możesz czuć się gorszy, nie ma na to zgody. Jesteś takim samym dzieckiem tej planety, wszechświata, jak każdy inny i skoro inni mogą, to ty też. Tylko pamiętaj, masz inną biografię, inne doświadczenia życiowe, będziesz być może miał inny styl. Nie próbuj być kimś, kim nie jesteś. Na prezentacjach jedną z najważniejszych rzeczy to jest być sobą. Być sobą to znaczy, jeżeli mam temperament spokojny, to dostosuję go do siebie. Po prostu będę wiedział, że czasami, żeby nie zanudzić tego człowieka, muszę przyspieszyć, muszę podnieść ton głosu, muszę zrobić pauzę, muszę mówić szeptem. Czasami tutaj jest całe bogactwo pracy, ale mam być sobą. Nie gram kogoś, kim nie jesteś, bo się wypalę, kim nie jestem, bo się wypalę, bo będę zmęczony i będę miał syndrom oszusta. Po prostu w prezentacji to jest bycie sobą, ale to przekonanie.
Że skoro inni się mogli tego nauczyć, to ja też mogę, jest kluczem, bo daje ci pozwolenie do wystartowania i robienia tego. Jaki jest cel prezentacji? Oczywiście jest wiele, natomiast ułóżmy fundamenty. Przekazywanie nowych idei, pomysłów i wizji. Czyli jeżeli reprezentujesz czy jakąś własną ideę autorską, czy własny światopogląd, czy własne przekonania, czy reprezentujesz, bo współpracujesz z jakąś firmą, czy z jakąś ideą, to tak, no, robimy prezentację, czy jeden na jeden z osobą, czy do 1000 ludzi, czy online, czy offline, czy na stadionie będziesz prelegentem, gdzie będzie 50 tysięcy ludzi, czy mała kawiarniane spotkanie, czy nawet domowe spotkanie, no przekazujesz pewną ideę, pewne pomysły, pewne punkty widzenia. To jest celem prezentacji. Po prostu dzielenie się czymś nowym, czymś, co chcesz, żeby wpłynęło na ludzi. Kształtowanie przekonań. Celem prezentacji jest też obalanie fałszywych przekonań, mitów. Celem spotkań często jest kształtowanie pewnych przekonań, które dla ciebie są ważne, pewnych schematów, pewnego punktu widzenia, pewnych wartości. I to jest celem prezentacji, więc szlachetne jest to wszystko. Celem prezentacji, spotkań, wystąpień jest często komunikacja międzyludzka, normalne dołączenie do rozmowy, normalne kuluarowe rozmowy, zakuluarowe rozmowy. To jest komunikacja. Chcesz się komunikować, słuchać i komunikować. To jest też wystąpienie. Czy stoi cztery osoby w przerwie na przykład na szkoleniu, czy na konferencji, czy w pracy i sobie rozmawiamy, to jest komunikacja. Coś prezentuję, mój punkt widzenia, jak ja to widzę, opowiadam jakąś historię, to jest komunikacja. I to jest naturalna rzecz dla nas, dla ludzi. Oczywiście bardzo wiele obszarów życia może wpłynąć na zmianę życia ludzkiego, stylu życia, stylu myślenia, na sposób psychologiczny, wywołanie przemian, jeżeli chodzi o osobowość, wywołanie przemian, jeżeli chodzi o społeczne rzeczy, o zdrowotne. To celem wystąpień publicznych i prezentacji jest często wywoływanie przemian, czyli ja opowiadam jakąś ideę, czy opowiadam jakieś zagrożenie, czy opowiadam jakieś wyniki badań przedstawiam i to jest właśnie, że ma wywołać jakąś przemianę. I tutaj nieważne, czy to jest Martin Luther King, czy Steve Jobs, to każdy z nich miał jakąś ideę, każdy z nich miał jakiś powód, że występował, czy przekazywał nową w ogóle jakość, wprowadził nową jakość produktu, czy Martin Luther King, który walczył o prawa obywatelskie, o równouprawnienie ludzi, żeby wszyscy byli równi wobec prawa. No i te mowy I have a dream, czy This is Apple, tak? To zmieniły świat, bo od tych mów, od tego pokazu, prezentacji już nic nie jest takie same. I takich mów i pewnych prezentacji, spotkań, przemówień było dziesiątki, setki, tysiące w historii świata.
Często celem prezentacji jest zabranie ludzi do innego świata. Ludzie żyją w jakichś schematach, w jakimś nawykowym myśleniu i często jest tak, że celem prezentacji jest pokazanie nowego świata, punktu B tak zwanego. Jesteśmy w punkcie A, ale że możemy być bardziej bezpieczniejsi na przykład finansowo, czy bardziej rozwinięci w rozwoju osobistym. To szkolenie też jest prezentacją. To mistrz wystąpień i prezentacji też kurs, szkolenie online na mojej platformie VOD i też chcę zabrać cię do innego świata, też chcę wywołać w tobie przemiany. Też się z tobą komunikuję, też ci będę kształtował nowe przekonania i utrwalał się w nich. Też przekazuję pewne pomysły, idee i wizje, że warto robić wystąpienia, warto być mówcą, dlatego że po prostu jest to elita ludzka. Większość ludzi nie będzie tego robić, będzie czekała, będzie robiła to nieudolnie, będzie w trybie wstydu czy przestraszenia, a jeżeli przekroczysz ten próg i zrozumiesz, dlaczego warto, to wejdziesz do zupełnie innego wymiaru ludzi. Więc zabranie ludzi do innego świata, do świata, w którym może być równouprawnienie, prawa obywatelskie przestrzegane, niezależność finansowa, czy inne idee, które można głosić i zarażać nimi ludzi w pozytywnym słowa tego znaczeniu. Oczywiście celem prezentacji jest reprezentowanie walorów, produktów, usług, dóbr, które reprezentujesz, czyli sprzedaż wizji, sprzedaż produktów materialnych, niematerialnych, czyli do tego też potrzeba rozmawiania, do tego też potrzeba argumentacji i siły. I takiej wiedzy oczywiście, jak to robić. Oczywiście przekazywanie wiedzy, czyli dla trenerów, dla konsultantów, dla nauczycieli jest to sposób, mową zarabiają na życie. Tak samo liderzy, jak inspirują, motywują, budują zespoły, tak jak dla handlowców, to jest, tak się po prostu te grupy tak zarabiają na życie. Są mówcami, zarabiają na życie mową i trzeba taki trening przejść, żeby nie popełniać gaf i mieć fundamentalne przygotowanie, żeby robić to dobrze i skutecznie. Już nie mówiąc o nowych światopoglądach, że będziemy chcieli, czy część populacji chce działać, część ludzi chce działać na rzecz jakichś światopoglądów, promować ochronę zdrowia, ochronę planety, promować ekologię, czy preparaty naturalne, czy wiele, wiele innych społecznych na przykład problemów rozwiązywać i promować lepsze, nowocześniejsze światopoglądy niż te zastane. Więc trening, nauka, wiedza. Takie są cele prezentacji. W związku z tym to są rzeczy najczęściej szlachetne. Ja nie mówię o tym, że oczywiście mową można kogoś podburzać, podjudzać, zaszczepiać nienawiść, krytykować, podburzać ludzi jednych na drugich. No niestety to jest też czarna strona, tak? Z historii wiemy, że tysiące, tysiące razy ludzie podburzali, czy to szeptali do słówka No to też jest, można wystąpieniem kogoś zrażać, zniechęcać, nastawiać jednych przeciwko drugich. To jest już kwestia wartości. To jest kwestia, jakim jesteśmy ludźmi, po której stronie chcemy być. Tutaj możemy niszczyć inne grupy społeczne, podważać ich prawa, podważać ich prawo do wolności, niezależności, do bycia sobą, ale możemy też zaangażować się, żeby krzewić te dobre, pozytywne strony życia, które zmieniają świat na lepsze. Za pomocą wystąpień publicznych, prezentacji, spotkania, rozmowy możesz odmienić komuś los. Czy ci się to podoba, czy nie, bo od setek tysięcy lat tak się działo. Od zawsze ludzie zagrzewali dowódcy swoich żołnierzy do walki w imię wolności. No tego jest tysiące na każdym kroku. Politycy, dziennikarze, trenerzy, mówcy motywacyjni, czy w ogóle prelegenci, nawet jeżeli chodzi o działacze wszelkiego rodzaju, osoby, które, ekolodzy na przykład, czy inni, zawsze za pomocą pewnych działań, pewnych prelekcji chcą odmienić albo los komuś, albo los świata, albo naświetlić jakiś problem. I jeżeli ty zrozumiesz, jak potężne jest to narzędzie, to staniesz się mówcą, jeżeli masz zamiar po prostu przeżyć resztę życia w jakiś świadomy i celowy sposób, żebyś nie był tylko odbiorcą, ale i nadawcą, żebyś działał w dwie strony. Oczywiście za pomocą wystąpienia, spotkania, prezentacji może zmienić optykę patrzenia na świat, dokonać transformacji tak człowieka danego, jak i świata. Możesz dzięki wystąpieniu nawet z przyjacielem, czy prezentacji, czy rozmowy z przyjacielem możesz dokonać transformacji jego problemu, wyciągnąć go z doła, podnieść go na duchu, popchnąć dalej do działania. Możesz naprawić związek małżeński, problemy, możesz bardzo mocno wpłynąć na swoje dziecko, na swoich pracowników, nawet na swojego szefa, tak? Bo to działa we wszystkie strony. Jeżeli będziesz świadomie umiał przekazać to, co chcesz przekazać i będziesz świadomie się tych reguł, zasad, swoich wartości i swojego punktu widzenia trzymał. Oczywiście do tego potrzebne jest wewnętrzne przygotowanie, gotowość do ujawnienia się i odwaga do mówienia własnego punktu widzenia, bo to jest kluczem. Kluczem nie jest problem, że nie mamy jakiegoś zdania. Kluczem jest to, że czasami nie dajemy sobie prawo mówić albo mówimy w sposób niewłaściwy, że na przykład mówimy obrażając, mówimy w sposób agresywny. Natomiast kluczem jest, że dać sobie prawo do swojego punktu widzenia, dać sobie prawo do odmiennego zdania, dać sobie prawo w ogóle do mówienia, do tego, że masz prawo ten głos swój wypowiedzieć i w ten sposób też zaznaczyć się w świecie i zaistnieć swoim zdaniem, tak podkreślić swoją indywidualność, osobowość, jest to twoje przyrodzone prawo, ponieważ jesteś dzieckiem takiej samej planety, jak i wszyscy. No, wszyscy żyjemy, wszyscy ludzie jesteśmy tutaj dziećmi tej planety. Więc tak wygląda ten wstęp. Natomiast teraz zrobimy takie pierwsze ćwiczenie. Możesz je sobie wydrukować, a możesz je sobie przepisać, bo przychodzi taki moment, że trzeba się zatrzymać. Trzeba wziąć kilka wdechów i wydechów, trzeba przemyśleć kilka elementów i zacząć głębsze struktury przekonań, szczególnie tych nieświadomych, uruchamiać po to, żeby nastąpiły trwałe i praktyczne zmiany. I samym wykładem niewiele zdziałamy. Ja prowadzę najczęściej warsztaty, żeby to człowiek dokonywał trwałych transformacji, musisz się zatrzymać, zostawić na chwilę, nie biec nigdzie i zadać sobie pytanie. Pokazanie prezentacji drugiej osobie to pokazanie prezentacji, nawet prezentacji słownej. Nie mówię, że to musi być wideo, że to musi być slajd. Po prostu pokazanie mojego punktu widzenia drugiej osobie, pokazanie prezentacji drugiej osobie, odbycie spotkania z drugą osobą, wypowiedzenie swojego punktu widzenia drugiej osobie to. I tutaj musisz dokończyć zdanie. To co? To moje prawo, to przekazanie moich wartości, to jest podzielenie się opinią, co ja na dany temat sądzę i mam prawo do odmiennego zdania. I tak dalej, i tak dalej. Wyrzuć z siebie 5, 10 dokończeń zdania i jeżeli nadal czujesz, że masz problemy z zabieraniem głosu, odmawiasz sobie prawa zabierania głosu, dokończ to zdanie. Pokazanie prezentacji drugiej osobie to i po prostu tutaj musisz się zatrzymać tak długo jak potrzeba, aż będzie między 5 a 10, a między 5 a 10 zdań. Wtedy automatycznie będziesz mógł, mogła to zrobić. To jest bardzo ważne. Więc zrób teraz pauzę i dokończaj. Po pauzie wracaj do mnie. A teraz po pauzie drugie. Mogę polubić spotkania i prezentacje, ponieważ dopóki nie znajdziesz pozytywnego nastawienia, pozytywnego podejścia i tutaj takiego pozytywnego usposobienia, nie przechodź dalej. Trzeba tak długo szukać głęboko na poziomie nieświadomym przekonań, że sam musisz siebie przekonać. Pamiętaj, to jest coaching, czyli tutaj nie ma gotowych odpowiedzi. Nie ma pójścia na łatwiznę. Sam sobie daj odpowiedź. Mogę polubić spotkania i prezentacje, ponieważ i sam sobie zadaj to pytanie i sam sobie daj odpowiedź i nie szukaj, że ktoś za ciebie to zrobi. Dojrzyj, dorośnij, to ty masz siebie przekonać do tego, czy chcesz robić te prezentacje, spotkania, czy dasz sobie do tego prawo i będziesz się przy tym dobrze bawił, będzie cię to pasjonowało, czy nie. I tutaj za ciebie nikt inny nie odpowie. Po pauzie wróć do mnie. I trzecie, dlaczego warto, aby druga osoba, nieważne czy to jest druga osoba, to może być metafora jednej osoby, czy całej sali nawet, czy zrobienia live'u, wywiadu, to nie ma znaczenia, Dlaczego warto, aby druga osoba słuchała uważnie tej informacji, którą mam do przekazania, które mam do przekazania, tej informacji, tej treści, tych poglądów, przekonań, cokolwiek będziesz w przyszłości chciał tutaj prezentować. Dlaczego warto, aby druga osoba słuchała uważnie informacji, które mam do przekazania? Dlaczego warto, aby druga osoba słuchała uważnie informacji, które mam do przekazania? I tutaj musisz się zgłębić tak samo w swoje wartości, w swoje przekonania i dopóki nie znajdziesz pozytywnego rozwiązania, pozytywnego podejścia, nie przechodź dalej. Tak długo krążyć sobie na spacer, jak chcesz, to zostaw to na drugi dzień, po prostu żebyś nie uciekała od tego. Trzeba się zatrzymać i czasami trzeba zadać sobie to pytanie, dlaczego warto, żebym ujawniła się światu z moimi poglądami, przekonaniami, czy swoją twarz, czy swoje przekonania. Dlaczego warto? I to ty musisz dać sobie na to odpowiedź. Tak to działa.